Siema, tu Piotrek Brewczyński z JedźBawSie.pl. Witam Was w nowym odcinku mojego wideocyklu Jedź Baw Się Plus. Postanowiłem nieco zmienić jego format, stać się troszkę bardziej spontanicznym, mniej czytać z ekranu, bo jak zauważyliście wcześniej, zdarzało mi się to robić. A ponadto nie ukrywam, że nie chciałem tak długo pozbawiać Was przyjemności obcowania z moją osobą na ekranie i oglądania odcinków Jedź Baw Się Plus. W tym odcinku zajmę się tematem, który obecnie bardzo mocno drąży na swoim blogu. Chodzi oczywiście o Dubaj, który zyskuje na popularności przez tanie loty Wizz Aira z Katowic. Jeżeli będziecie kiedyś chcieli pojechać do Dubaju, to mam zamiar dać Wam podstawową dawkę informacji o tym mieście w formie 5 krótkich ciekawostek. Część może być dla Was znana, część nie. Niemniej jednak na pewno coś z tego wyniesiecie. Zapraszam! Na początek zajmijmy się rozmiarem Dubaju. Mogłoby się wydawać, że skoro Dubaj rozciąga się tylko wzdłuż linii brzegowej i nie sięga zbyt daleko w głąb lądu, to nie jest miastem stosunkowo dużym. Jest wręcz przeciwnie. Obszar Dubaju to ponad 4000 km2. Dla porównania Warszawa to zaledwie 517 km2. Trudno sobie wyobrazić tak duży rozstrzał, być może Arabowie zrobili coś z cyframi, w końcu to oni wymyślili nowożytną matematykę, niemniej jednak jest to fakt, który należy przyjąć do wiadomości. Iluzja stosunkowo niewielkiego miasta pryska, kiedy musimy dostać się z jednej części miasta do drugiej i gwarantuję Wam, że możecie spędzić w pociągu 30 do 40 minut i ani razu nie skręcicie. Z tego względu odwiedzając Dubaj warto założyć sobie, że w transporcie spędzicie sporo czasu, zwłaszcza jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie najważniejsze atrakcje tego miasta. Co więc stanowi o wielkości tego miasta? Cóż, przede wszystkim to, że rozciąga się ono na naprawdę kawał drogi wzdłuż Zatoki Perskiej, a jego stara część, leżąca dookoła kanału dubajskiego, wbija się też dość głęboko w głąb lądu. Te stare dzielnice, w tym Deira i Bur Dubai, o których możecie teraz poczytać na moim blogu, połączone ze sztucznymi wyspami w stylu Palm Jumeirah czy Palm Jebel Ali, składają się na bardzo duży obszar, który faktycznie jest też bardzo gęsto zaludniony. Na pewno wiecie, że Burdż Khalifa to najwyższy budynek świata, który można dostrzec z przyszłego tygodnia. Ten mierzący niemal 830 metrów kolos jest widoczny z każdej części miasta i mieści w sobie naprawdę mnóstwo przeróżnych przybytków, włączając w to m.in. hotel z wystrojem wprost od Armaniego. Do tego dochodzą oczywiście przeróżne biura, apartamenty prywatne, których cena jest prawdopodobnie wyższa niż sam budynek, a do tego takie ciekawostki jak na przykład system samodzielnie myjący okna, który do swojego działania nie potrzebuje obsługi ludzkiej. Burdż Khalifa to także najwyżej położony na świecie taras widokowy, oczywiście mowa o tarasach zbudowanych rękami człowieka. Na jego szczycie możecie nie tylko obejrzeć sobie Dubaj z wysokości, a niejednokrotnie także zobaczyć aż granicę z Iranem.
Ale możecie odwiedzić także na przykład najbardziej luksusowy, jednocześnie bardzo wysoko położony kibel na świecie. Za wjazd na ten taras widokowy zapłacicie tyle, że najprawdopodobniej będziecie musieli sprzedać własną nerkę, aby opłacić bilet. Niemniej jak najbardziej się to opłaca, z góry roztaczają się niesamowite widoki. Widoki te możecie sobie dodatkowo ulepszyć poprzez zastosowanie specjalnych teleskopów z rozszerzoną rzeczywistością, które za darmo pokażą Wam, jak okolice budynku wyglądały 50, 100 czy 200 lat temu. Dodatkowo u stóp Burj Khalifa jest też Dubai Mall, największe centrum handlowe na świecie, a według danych z zeszłego roku także najczęściej odwiedzane na naszym globie. Abstrahując od pierdyliarda przeróżnych sklepów i punktów usługowych, od tych zupełnie najtańszych aż po najbardziej luksusowe, pobyt w Dubai Mall możecie uprzyjemnić sobie na jeszcze kilka innych sposobów. Jednym z nich jest zabudowane lodowisko czynne przez okrągły rok. Drugim akwarium, w którym nie tylko pływają sobie przeróżne stworzenia, których wybór jest wręcz przerażający, ale sami również możecie wejść do środka. Wreszcie mamy też coś takiego jak Sega Republic, czyli zabudowany park rozrywki firmowany postacią niejakiego Sonika, czy niebieskiego jeża znanego z gier Segi. Dodatkową atrakcją będzie ogromna fontanna z pokazem muzycznym, odbywającym się kilkukrotnie w ciągu dnia. Na filmie, który widzicie teraz, możecie zobaczyć właśnie jeden z takich pokazów. Trwają one dość długo, warto się tam na chwilę zatrzymać, chociażby po to, żeby w ciągu upalnego dnia trochę ochlapać się wodą. Tak się jakoś składa, że za każdym razem mam coś więcej do powiedzenia o transporcie publicznym w danym miejscu i tak jest również w przypadku Dubaju. Po Dubaju można poruszać się różnorako. Taksówkami, które są stosunkowo tanie, po pewnej części tramwajem, którego linia to jednak dość żalowa sprawa, bo jest długości zaledwie 14 km, jest to 11 przystanków. W starej części możecie również pływać sobie promem od jednego brzegu do drugiego. Za śmieszne pieniądze, w przeliczeniu około złotówki, jest to rzeczywiście najlepszy sposób poruszania się po Deirze i Bur Dubai. Niemniej jednak najfajniejszą i najdziwniejszą jednocześnie rzeczą, jeżeli chodzi o transport publiczny w Dubaju, jest metro. Metro w Dubaju to jedna z najdłuższych tego typu na świecie kolejek, które są w 100% zautomatyzowane i nie potrzebują ludzi do obsługi pociągów. Automatyzacja obejmuje także takie rzeczy jak mapy czy jakaś obsługa dojazdowa, ponieważ na każdej stacji znajdziecie ekran, który jest bezpośrednio podpięty do internetu i za pomocą Google Maps możecie znaleźć sobie na nim stację, na którą chcecie dojechać, a do tego sprawdzić, jak daleko z tej stacji będziecie musieli iść do miejsca waszego przeznaczenia.
Metro w Dubaju to dwie linie, zielona i czerwona. Oczywiście dwie kolejne, jakaś tam różowa i fioletowa, są już w projektach i nie wątpię, że w ciągu 2 czy 3 lat będą skończone, a najprawdopodobniej także dodatkowo przedłużone. Zielona linia to dojazdówka przede wszystkim okolic starszej części miasta. Stacje w niej są dość widowiskowe, stylizowane na jakieś orientalne pałace i tego typu szajs. Natomiast jeżeli przejdziecie się czerwoną linią, to bardzo szybko dojdziecie do wniosku, że każda stacja wygląda tak samo, mniej więcej jak żółw, którego ktoś przeciągnął przez rurę od odkurzacza. Nie stacje są jednak najważniejsze, a same składy. Abstrahując od ich bezobsługowości, w każdym z nich znajdziecie dwie strefy specjalne. Pierwsza z nich to strefa wyłącznie dla kobiet, oddzielona od normalnej strefy różową linią. Jeżeli macie penisa i znajdziecie się w tej strefie, to zostaniecie obciążeni mandatem w wysokości około 300 zł, a następnie wyproszeni do części normalnej, w której spędzicie resztę podróży. Podobna sytuacja ma się ze strefą VIP, oddzieloną oczywiście inną linią w kolorze, jak żeby inaczej, złotym. Cokolwiek byście sobie nie pomyśleli, strefa VIP nie różni się specjalnie od strefy zwykłej, też można w niej stać albo siedzieć. Jedyna różnica jest taka, że nie ma tam tłumów, a bilety na podróżowanie nią są po prostu znacznie droższe. No cóż, tak właśnie żyje się w Dubaju. Metro w Dubaju to zresztą źródło przeróżnych ciekawych zakazów, które będą tematem następnej ciekawostki. Pod względem ilości dziwnych i kretyńskich zasad Dubaj nie może mierzyć się z Singapurem, ale ma solidne drugie miejsce. W przypadku metra nie mamy tutaj tylko do czynienia na przykład z mandatem za podróżowanie w złej strefie albo z tą oto wielką tablicą kar, ale na przykład z tak interesującym znakiem jak ten, który zakazuje wnoszenia ryb na stację metra. Jakkolwiek uzasadnione by to nie było, albowiem w bezpośrednim sąsiedztwie stacji znajduje się targ rybny, to przyznacie, że jest to nieco dziwne. Zakazy związane z postrzeganiem płci przez kulturę arabską to jedno. W Dubai Mall na przykład faktycznie jest nakaz noszenia się skromnie i dotyczy on zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Inną sprawą jest podejście mieszkańców Dubaju do tych zakazów. Z jednej strony mamy okutanych w białe szaty i turbany mężczyzn, a z drugiej dziewczyny i pannice wystrojone tak, jakby uczęszczały do zawodówki w Chabarowsku. Zresztą, jak widać po tym zdjęciu, nie wszystkie zakazy w Dubaju traktowane są poważnie przez miejscowych. Ważnym wyjątkiem w tym zakresie są natomiast zakazy związane z rodziną szejka. Niektóre z tych zasad mogą brzmieć dość kuriozalnie. Jedna z nich mówi na przykład o zakazie wjazdu na dany obszar samochodem z szybami przyciemnionymi bardziej niż x procent. Niemniej jednak bezpieczeństwo rodziny rządzącej to bardzo poważna sprawa w Dubaju i jeżeli macie sobie z czegoś robić jaja w tym mieście, to na pewno nie z tych zakazów. O niemożliwości nabycia alkoholu w Dubaju nie będę nawet się rozwodził, ponieważ jest to sprawa, która cały czas powoduje u mnie wzrost ciśnienia. Dość powiedzieć, że aby kupić go w normalnych cenach, potrzebujecie rezydencji albo kogoś na miejscu. Jeżeli tego nie macie, to musicie kupować go w barach lub w hotelach.
Nie będę mówił nawet, ile to kosztuje, bo nie chcę, żebyście zeszli na zawał. Na koniec ostatnia rzecz związana z Dubajem, o której mówi się dość szeroko, czyli legendarne bankomaty wydające złoto. Te niestandardowe maszyny faktycznie w Dubaju są, przede wszystkim w hotelach i większych ośrodkach wypoczynkowych, gdzie dochodzi do różnego typu spotkań biznesowych i wymieniane są duże pieniądze. Nie myślcie sobie jednak, że te urządzenia wydają kilkukilogramowe sztaby złota warte po kilka milionów dolarów. Są to wyłącznie cienkie, parogramowe płatki, na które zasadniczo stać większość osób, które przyjeżdżają do Dubaju na wakacje. Kupno takiego złotego płatka w Dubaju to tak naprawdę nie jest bardzo zły pomysł, zwłaszcza że ten kruszec jest w Dubaju bardzo tani. Możecie się o tym przekonać chociażby wizytując Złoty Suk w dzielnicy Bur Dubai, o którym pisałem już na swoim blogu. Pamiętajcie jednak, że aby kupić złoto w dobrej cenie, musicie się na tym trochę znać. Jeżeli się na złocie nie znacie, a najprawdopodobniej dotyczy to większości z Was, to handlarz, który normalnie przekręciłby Was na zdjęcie z arafatką za 3 dolary, może przekręcić Was na tych dolarów 300 albo 3000, a Wy nie będziecie sobie nawet zdawać z tego sprawy. Niemniej, jeżeli macie znajomego jubilera, złotnika czy innego gościa, który wyznaje się na metalach szlachetnych, to fundnijcie mu bilet i jedźcie z nim do Dubaju, bo możecie na tym naprawdę sporo zarobić. Kto wie, może podczas drugiej wizyty kupicie sobie na przykład taki nomen omen złoty samochód. To wszystko na dzisiaj. Wielkie sorry za to, że nie zapewniłem Wam bardzo dużej ilości materiałów wideo, ale niestety jestem kretynem i większość skasowałem tuż po montażu głównego filmu, bo nie wiedziałem jeszcze wtedy, że będę kręcić tego typu filmy dla Was. Zapewniam jednak, że już niedługo będzie tego więcej. Za niecały miesiąc jadę na Svalbard. Oczekujcie zajebistej relacji z tego miejsca. Nie mogę się już doczekać, aż będę Wam to montował. A tymczasem lajkujcie, komentujcie, szerujcie. Im więcej tego, tym większa motywacja dla mnie, żeby kręcić dla Was nowe filmy. Także naprawdę warto. Widzimy się już niedługo. Na razie.